Witam, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z F S A dwadzieścia pięć. Tym razem Młody na gospodarstwie, mapka zielonka. Z tej strony Lenuś, zapraszam was na... Tak jak wam wspominałem kiedyś na odcinku, że coś na zielonce zrobimy. No i na zielonce akurat tutaj, dokładnie nasze pole jest. Akurat tutaj e, dzięki e, Riotowi G-Play, e, tutaj on stworzył, właśnie wykorzystam po prostu do odcinków jego mapy, jego stworzenie, bo dał, udostępnił, więc czyli jest udostępnione, więc ja sam tego nie budowałem. Wszystko Riot zrobił i link w opisie do Riota konta oczywiście do YouTube'a. Naprawdę fajny gościu, fajnie się go ogląda. Tutaj już mamy na start, o jaka mała świnka, ty, ja cię nie mogę, prosiak, ty, he, jaki prosiak, nie, teraz widzę, że jest. Wszystko takie małe jest, czy jakieś średnie tu też jest? Ło, to już trochę, trochę takie większe. O, ty, no to jest akurat fajne, to mi się podoba. Dalej nie, nie, nie zwracamy na te... Czego kwiczysz? Na to, co się dzieje z teksturami, bo oczywiście jak zawsze <laughs> odwala mi się z tymi teksturami, więc tutaj co tu mamy? Tu też jakiś budynek jest taki... Ja nie mogę, ja, ja zgłupieję po prostu, tu trochę prze... ten, ale tam nie stoi sobie. Ja normalnie ogłupieję dzisiaj, ale tam nie wiem, co tu zrobić jeszcze na tą chwilę, tak wspominałem, więc musimy, tutaj mamy tak, o, siewnik, przetrząsarkę, opryskiwacz na start. Tutaj mamy przyczepy, zajebiście, tutaj mamy kur-, kury też na start, krówki też na start, tutaj wszystko do zielonkarskiej, więc i tu kombajnik taki fajny mamy. O. A mnie wkurzają te tekstury, no ale ja nie wiem, co tu mogę zrobić więcej. Więc już nie mam naprawdę, może coś jeszcze popatrzę, może coś z tymi teksturami się uda. I tutaj mamy całą łąkę krówek. O, są takie małe, takie średnie, duże, ja cię nie mogę, naprawdę jest tego dużo. No cóż, e, tak jak wam wspominałem, chciałem zrobić taką właśnie seryjkę. Tu coś będzie można, wapna będzie, wszędzie wapna brakuje. Jak to za... Tutaj mamy coś do koszenia, widzę. Co tu mamy do koszenia? Kochaną teksturę. Mm. Mamy pszenicę. No to cóż, to, to, co tu jeszcze możemy popatrzeć, jakie pola. Tam widziałem, że motocykl jakiś jest, to możemy motorkiem pojeździć. Więc tak jak wspominałem, że na zielonce coś wykombinujemy. Akurat fajnie wyszło, że tutaj Riot dodał takie już budynki. No co, te kury nie uciekają nigdzie? A, bo to są... Dobrze, dobrze, dobrze. Może dziki nie zjedzą wilki. Dobra. Tutaj mamy motorek, motorkiem się będzie. Mamy tutaj jak piesio mamy. Jak mu tam piesio jest? Piesio, jak ci tam jest? Jest tu jakoś opisany piesio? Jak mu jest? Pritz, Pritzkers? Jezus Maria. Prikors. Jak? Piciu. Będzie piciu najwyżej. Wsiadamy tutaj na motorek, a kasku nie mamy. Ale dobra tam. Nie wnikajmy. Zobaczymy, jak motorkiem się jeździ. Ale ubrany jak na zimę, muszę się przebrać.
Muszę się przebrać po prostu. Mm, ten. Zobaczmy, co tu mamy. Chwilowo, stop, muszę zapauzować. Dobra, już jestem. Chciałem chwilowo zapauzować, zobaczyć, co się dzieje. Tak, coś tu mamy, jakiegoś las tutaj mamy, tak? Lasek, łączka. No, taki lasek. Tutaj jakiś mamy... O, jest wsteczny, ty. Na wstecznym motorem jeszcze nie jeździłem. Ale mnie wkurzają te tekstury. I przed chwilą, no mówię, jak włączam nagrywanie, się pierniczy wszystkie tekstury. Nie, ja nie mogę, naprawdę. Nie wiem, co to mogę zrobić jeszcze. Muszę coś pokombinować. To mamy, co tu mamy? Buraki w fazie wzrostu. Ale to są chwastu dużo, by trzeba było chyba opryskać je, ale tam nie wiem, czy my burakami będziemy się zajmować. Gdzie my mamy jeszcze jakieś pole? Nie, nie mamy, czyli mamy trochę pieniążków na start. To możemy sobie pograć. Ja akurat dużo na tej mapie nie grałem. Jak sami wiecie, na tej zielonce. Ja chyba zaraz walnę wszystkie ustawienia, będę sam ustawiał, bo za mnie normalnie tutaj... Ale nagram wam wstępnie, zobaczymy, może się uda coś zrobić. Mnie normalnie tutaj już rozbija, dobra. Tutaj mamy domek, widzę. Domek, domek. O, mamy garderobę, przebierzemy się. To nie działa? Przebierzemy się, bo tak właśnie jakoś dziwnie wyglądam. Załóżmy tam. Ach, w kombajnie będzie w kabinie się siedziało, to możemy w krótkich. Rękawiczki pościągajmy. Czapeczkę taką. O, czapeczka jeszcze miała być. E, czapeczka taka, o i elegancko. No, okulary takie, żeby lepiej świat widzieć. O, taki bardziej poważniejszy. Dobra. To mamy domek elegancki. Możemy do środka wejść? Chyba możemy wejść. E, możemy. Elegancie w domu. No, te tekstury, dobra. Ja zaraz normalnie jakie nerwice dostanę, będę musiał jeszcze dzisiaj pokombinować. Trochę coś, coś muszę zrobić, żeby to faktycznie ulepszyć. No, no ale no widzicie, no na tą chwilę, no tutaj mamy trochę ciągników mamy poustawianych, tutaj siewnik, prasa. No cóż, łąka tam jest, to będzie trzeba tę łąkę chyba skosić, no, no to żeby chociaż trochę tego siana mieć. No zobaczymy. Tam poogarniamy. Dobra, my tu szukamy tego kombajna pięknego. Gdzie tu kombajn stoi? Tutaj stoi kombajn. I odpalamy tutaj elegancko kombajn. Takim, żebym jeszcze nie miał przyjemności jeździć. Jeszcze nie grałem. Przetestujemy już takim. To jest kolejny. O, ale żebym już pokazał, jak jeździ się. Żebym już zdemolował kombajn nowy. Nówka nieśmigany. Dosłownie. Dobra. Musimy tu... Tu się słoma odpina, dobra. Zmieścimy się, ale zwrotny jest ten kombajn, wam powiem.
Dobra, tutaj też może tutaj łączkę musimy, coś będziemy musieli tutaj pokombinować. Tutaj mamy miejsce. Dobra, tutaj się rozłożymy. Podjedziemy tak, profesjonaliści podjeżdżają. Bokiem, no ale brokiem, ale drift. A drifty są teraz zakazane, to mogę pójść siedzieć za drifty na, nawet na tym farmingu. Podjedziemy tak profesjonaliści. I odjedziemy. Pokombinujemy trochę w kombajnie, będzie ciszej, wiadomo. Zobaczymy. Tutaj trochę, tutaj trochę może więcej mamy maszyn na start. Więc może coś tam więcej uda się tutaj. Dobra. O, co podniesiemy? A, muszę rozłożyć kombajn, dobra. Ja no muszę, macie jakieś pomysły, co zrobić tutaj z tą grafiką? Bo ja nie mam naprawdę pomysłu, co ja mogę tutaj jeszcze wywalczyć, żeby ta grafika mi się polepszyła na tę chwilę. Nie będziemy używać tutaj nawigacji. Popatrzymy sobie tak, jak się zawsze... Słoma? Słoma, dobra. Nie wiem, co tu jeszcze mogę zrobić. Muszę jeszcze raz poustawiać, może mi się uda w końcu. Przełączyłem tutaj nagrywanie na... Dlatego nie wiem tutaj właśnie, co to mi się odwala. Cały czas walczę z tym. Nie mam żadnego pojęcia, czy... Nie, chyba będę musiał nowego O B S a zaktualizować, O B S a tego odinstalować, znowu poustawiać. Dzisiaj poświęcę najwyżej tą niedzielę, mamy taką po obiedzie się posiedzi. E, posiedzę, pokombinuję coś, no bo tak nie może być, tak nie może być, że takie coś się mi tutaj odwala z tą grafiką, no bo to bardzo dziadowsko wygląda dla was i dla mnie po prostu, więc no na tą chwilę będę walczył z tym, żeby tutaj coś, o, zaraz do rowu wpadniemy, żeby coś tu zrobić, ale nie wiem co na razie. Nie wiem co na razie, ale no musimy zobaczyć, musimy zobaczyć, może się coś uda. Po prostu no, no jestem niezadowolony jak na, na tą chwilę z tego farminga, że takie cyrki się dzieją, no ale coś ja mogę stworzyć na to, nie wiem co tu się od tamtego farminga stało. Co tu zrobić, no co tu jeszcze zrobić, no. Muszę zobaczyć, czy ja mam w ogóle Windowsa. Na, płyt, na płytę mam miejsce, gdzieś na płycie miałem zainstalowanego dziesiątkę. Odinstalować ją i od nowa sterowniki poinstalować, no. Zobaczę, że z tym O B S-em powalczę, jak nie, to mu daję od razu restart i pierdykam to, bo ja już nie wytrzymam tutaj po prostu. Może się to porestartują, to wszystko się zresetuje, może się uda coś wywalczyć, no bo no, no to już naprawdę w tej chwili jest na dramat. Ale naprawdę nie chcę się złościć, chcę pokazywać jak najlepszej jakości. No ale widzicie, no jak na złość zawsze. Ja nawet tu nie widziałem prawdziwych tekstur, jak to ładnie wygląda ta, te zboża. No nie, nie widziałem, bo cały czas są problemy właśnie z tymi teksturami.
Słomę będzie można sprasować, ale prasowania już wam nie będę pokazywał. Prasowanie było, to tam wiecie, tam na tamtym, tamtej części farminga, tam też e, dokończę tam po prostu te siewy i też wam wrzucę, to ponagrywam, postaram się ponagrywać trochę do przodu, jakby mi coś nie wyszło e, z tym, z tym, z tym tutaj farmingiem, no, z tym komputerem, więc żebym miał w razie co e, poprzygotowane odcinki, żebyście mieli co oglądać, bo to jak mnie wkurzy, po prostu sformatuję go w cholerę i od nowa zabawa będzie. No bo ja już innej opcji nie widzę na tą chwilę. Coś tu się odwala, potężnie się odwala, a czy to formowanie, formatowanie pomoże? Też nie gwarantuję. Dobra, po tym rowie trochę pojeździmy, może nie zakopiemy tutaj. Klasika. Ach. Młody na gospodarstwie to elegancko. No, no sorry, nie zaczynamy od sześćdziesiątego od niczego, ale to zobaczymy, może polską wieś zrobimy od sześćdziesiątego, jak, jak będą dopiero, bo jak na razie to nie ma nic. Więc ja zaczynam z drugą serią, tamta seria jest bez nazwy, po prostu tam gramy, testujemy to wszystko, tak można powiedzieć, a tutaj trochę tak będziemy stara, będę się starał, żeby ta żyć, żeby ta seria żyła, żeby to się rozwijało, jak to młody na gospodarstwie. Startujemy od jakiegoś aparatu, co już tutaj mamy dwieście tysięcy, no wiadomo, mamy tego nawalone po prostu tych, tych zwierząt i tak dalej, więc wszystko będziemy mieli, będziemy mieli chociaż coś robić, co nie, żeby się nie nudzić, więc no postaramy się najlepiej, może i live'y z tego, z tej mapki byśmy zrobili, jakbym tutaj ogarnął te swoje problemy, no nie wiem, na tą chwilę naprawdę mi jest ciężko cokolwiek tu powiedzieć. Yy, powiedzieć, no bo na tą chwilę sam nie mogę dojść do ładu, nie wiem, jeszcze po, postaram się po, z tą grafiką, ale tak jak wspomniałem w tamtym odcinku, nie tylko u mnie coś się z tą grafiką rypie. Ech, więc cóż, będę musiał chyba naprawdę sformatować tego komputera i zrobić porządek, bo już na tą chwilę nie mogę. Albo za czym jeszcze ten zamówię sobie nowy dysk po prostu od razu i później sformatuję, zobaczymy. Powalczę, tam drogi jakieś nie było, ale no sformatować to sformatuję to już na amen, żeby było. Żebym mógł później zainstalować już i mieć. I wtedy jak to, to jedynie zostanie wymiana karty, która też musi być dogoniona, więc no... Ech. Budżetowo mi to nie pasuje w tym, w tym, tym, tym roku, no ale no, w tym, w tym miesiącu, no ale coś, coś będzie trzeba zrobić, żeby coś było ładnie, słoma się wysypuje, więc elegancko. Jedziemy na razie ładnie, żadnych mijaków nie zrobiliśmy. No ale tam zobaczymy. Później muszę włączyć tą orkę, żeby poorać to ładnie, żeby to było poorane, ale widzę, że pług mamy mały na start, więc będzie zabawy trochę. Ale tam. Nie wiem, czy będziemy koniecznie tą orkę włączać. Chyba się wyłączy, ale nie na tą chwilę na pewno. Dobra.
Ukusimy tutaj ten zbiornik chociaż. Ukusimy ten zbiornik, podjadę jakimś ciągnikiem, wysypiemy. Na razie, no cóż, no musimy się cieszyć z tego, co mamy dostępnych, więc no... Taką serię ruszam na tej mapce, bo w, w tamtym farmingu dużo sobie nie pograłem. A że tutaj szanowny Riot zrobił, mm, tutaj stworzył elegancką tutaj budowlę na tej mapie. Mam nadzieję, że się nie obrazi, więc jestem zadowolony z tego, że takie coś ładnie mu wyszło. No po to jest, żeby właśnie tworzyć takie rzeczy. No i tak, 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 taką pracę wykonuję po prostu. Dobrą robotę wykonuję i tyle Riot. Gplay. Mm, więc ja tam w opisie będzie do niego link, do jego konta na, na tym, na YouTubie. Każdy na pewno już go zna z moich widzów. Może ktoś nie zna, ale no może no, nie, nie mówię, że ktoś zna. Dobra, my tutaj już otwieramy rurę. Rura się otwiera. A wchodzi po nowym kombajnem, chociaż pokusimy. A ja mówię, zaraz tego nagram, zmontuję ten filmik i będę walczył dalej z tą, z tą grafiką. Może coś mi się uda, nie wiem co tu jeszcze mogę zrobić. Zacząć by stopniowo od najniższej i ustawiać tą grafikę, tam zrestartować, no. Tym pojedziemy? Nie, Zetorkiem nie będziemy robić. Wiecie jakim pojedziemy? Tu nie tu, tu nie tu, nie tu. Pojedziemy tutaj Deutz-Fahr, jest tak? Dobrze widziałem? Deutz-Fahr, ach! Lubię te kombajny Deutz-Fahra. Kombajny, ciągniki. Może kiedyś taki będę miał. Podoba mi się. Mm. Ładnie, fajnie. Fajnie takimi ciągnikami tutaj pojeździmy, ale niech tak będzie tam. Ta seria Młody na gospodarstwie to powinna być rozwojowa, ale w farmingu dwadzieścia dwa, no tak jakoś mi średnio to rozwojenie e, szło, więc no rozwój, więc z tego co wiem, tutaj widzowie wybierali sobie, jak ta mapka ma być, jeszcze ustawienie tego gospodarstwa, jeszcze jakieś inne gospodarstwo wydał, mówię, ale dobra, biorę to gospodarstwo, to mi się podoba, mówię, tak spojrzałem na jego filmik, mówię, dobra, mówię, zajebiście, mówię, to mi się podoba. Biorę ten, to gospodarstwo na moją serię. Dobra, podjedziemy i kończymy ten odcinek, żeby też nie będę tam jakieś długie, bo muszę zwalczyć na razie z tą grafiką, ale fajna ta autosanka wygląda fajnie, podoba mi się ta przyczepa taka duża. Chociaż tutaj mamy coś dużego na start, bo ogólnie ta tekstura tutaj akurat tego zboża wysypywanego to nie jest jakaś tragiczna, wygląda fajnie, wyeskalowana jest, bo taka mała, taka jak powinna być, a nie ta jak w tamtym farmingu. Taka duża była, takie ziarka były, jakby było naprawdę jak ziemnioki. No.
Klasik też, co to jest klasik? E, Evion? Evion czterysta pięćdziesiąt. Fajny. Evion, tylko że naprawdę muszę z tymi teksturami coś powalczyć, no. Coś też muszę wykombinować, ale jedynie mi zostaje format całego komputera, a znaczy format zrobię, to zobaczę, zamówię po niedzieli chyba ten dysk i dopiero format zrobię, bo innej opcji nie, nie widzę. Więc e, dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku z F S A dwadzieścia pięć. Pozdrawiam.